Historię całego miasta. Oczywiście również czerwone budy to jest klasyka tutaj. Czy chcesz, żeby do ciebie zadzwonił pomnik? Tak. Zobacz, teraz w ogóle jesteśmy na rynku obok pomnika księża Opolskiego. Teraz musisz zeskanować e, Q R kod, odkryć e, tutaj właśnie, że chyba otworzyć w przeglądarce. Poznaj historię. I start. Tak. I do ciebie dzwoni pomnik. Odbierz. Widzisz, on się mówi. No, pa! To jest właśnie osobliwość naszego miasta do zwiedzania, że są kilka takich pomników, do których musisz podejść, zeskanować kod i oni do ciebie zadzwonią ze swoją historią. A teraz idziemy na kolację. Też takie, takie ciekawostki naszego miasta, że na wieży piastowskiej siedzi ptaszek, ptaszek. Taki ma domek. Tego właśnie ona zeskanowała ten kod pod ptaszkiem i przeszła na tą stronę.
Aha, to про Тарасу,
Festiwal, trasa festiwalowa. Czy wiedzieliście o tym?
The first national festival of the Polish song took place on the nineteenth of June nineteen sixty-three in Opole.
Właśnie, to naprawdę jest bardzo fajna ciekawostka, bo tutaj jest napisane, że e, trasa festiwalowa jest wieża piastowska, na której śpiewa ptaszek, bardzo się stara, a pod tym jest tutaj taki Q R kod, który można zeskanować i przejść na stronkę, gdzie można właśnie o tym miejscu, o tej Alei Gwiazd prze, przez, przeczytać i posłuchać filmik. Na ile to jest ważne rozumienie języka. Właśnie teraz przyszliśmy do restauracji. Przyniosli najpierw menu na, w języku polskim. Ona oczywiście nic nie rozumie, a później poprosili...
Roast chicken, sugar, cheese, mozzarella, basil pesto.
A później poprosiliśmy przenieść menu w języku angielskim i człowiek po prostu się tak ucieszył, że aż łzy poszli.
Indian. Indian.
Język to jest zawsze podstawa, obojętnie, albo mieszkasz w jakimś nowym państwie, albo podróżujesz. Pogoda nam trochę się zepsuła, dlatego stwierdziliśmy wieczorem pójść na basen, a teraz wskoczyliśmy do, do Decathlona, żeby kupić strój kąpielowy. O, jakie słodkie. Uwielbiam takie deski.
You keep him busy,
Właśnie, co jest najpyszniejsze w Polsce oprócz tego dobrego dania, które macie w swojej kuchni, w naszej kuchni? Oczywiście kawa z Orlenu. To jest po raz pierwszy hot dog i kawa z Orlenu w życiu Tani. Teraz za chwilę powie swoje e, emocje. Możesz jeść. Ja, ja, ja potem tak mówię, że się ba.
Мне страшно. <laughs> Можно? М, Круто. <laughs> Круто, теперь понятно.
No, bo mówię jej, że słuchaj, musisz koniecznie spróbować kawę z Orlenu. Oczywiście jak byliśmy już tutaj, to stwierdzili, że jest czas na obiadek, także szybki hot dog i idziemy do Zamku Moszna. No i po prostu jest wszystko cieplutkie, pyszne. No i kawa z Orlenu mówi, że bardzo się smakuje, bardzo. Kabanos, tysiąc wysp i ciemne pieczywo. Najpyszniejsze.
We can stay up late like if nothing matters. You can hold my hand when no one's
Przeszliśmy do naszego zoo. Dzisiaj również zwiedzamy nasze okolic okolice i przejechaliśmy do Zamku Moszna. Zobacz, oni wszyscy po prostu stoją i patrzą na nas. Ten mały jest najsłodszy. Ona mnie pyta, jak, ich, jak oni mają na imię. Zobaczcie, jaki słodki. Dzisiaj jest troszeczkę zimniej aniż wcześniej. Za długo nie pospacerujemy, ale się staraliśmy zwiedzić. I jak się wychodzi, najbardziej zrobiło wrażenie to sklepy i ceny i to, co można kupić. Wróciliśmy na miasto i teraz, jak widzicie, chodzimy w centrum handlowym na zakupach. Um, naprawdę mówię, że porównując ceny do ukraińskich, na te same marki ceny prawie dwa razy tak samo. No, ja pamiętam, jak bardzo, bardzo dawno u mnie pytaliście, czy jest wygodnie pojechać na Ukrainę, zrobić tam zakupy. No, jak się okazało, że wcale nie. A o wyprzedażach to opowiadała takie historie, że często jest, że normalna cena w sezon jest tańsza aniż na wyprzedaży. Było takich pa parę głośnych ofert, że kupili Normalnie w sklepie kupili jakąś tam koszulkę za sto czterdzieści grivien, a na wyprzedaży była sto osiemdziesiąt. Taka sama. Tania, a что мы делаем?
Мы покупаем вкусняшки. Непонятные, но вкусняшки.
Właśnie pytałam, co robimy. Teraz jesteśmy w Lidlu w poszukiwaniu dziwnych owoców i warzyw, których e, albo jest bardzo mało na Ukrainie, albo w ogóle wcale nie ma. No i tak znaleźliśmy jakiś e, taki owocek, nazywa się Herimo, Herimoja. Nic takiego nie próbowałam. Papaja, mango. E, oczywiście truskawki, które już są ogromne i e, nawet fajnie pachnące. Już taki sezon chyba jest e, w Holandii, nie, nie u nas w Polsce, u nas jest zimno. No i teraz ona szuka, co jeszcze jest. Nie, wózek nie działa. I tak naprawdę Tania wymyśliła coś takiego, żeby przygotować. A co przygotować? Co ty gotujesz?
Карбонару.
Kar- ka- carbonara?
Мгм.
Carbonara dla nas. Nakupiliśmy dużo, dużo fajnych, fajnych, pysznych e, produktów, także będziemy mieli już taki trochę czas w domu, odpoczniemy, bo tak naprawdę jak jest zimno na dworze, no to za bardzo nie chcesz spacerować. E, I taki, taki mróz, który tam przeżywa człowiek, później jak trafia do ciepłego domka, to od razu chcesz sobie pod kołdrę i odpoczywać. A właśnie, chciałam coś powiedzieć. Dzisiaj, jak byliśmy w sklepie, już przy samej kasie, za mną stał pan, który poznał mnie. I właśnie to było takie fajne, takie miłe. Przepraszam, czy pani jest z YouTube'a, czy prowadzi coś na YouTubie? No i później się okazało, że on ogląda mój kanał i to jest naprawdę bardzo miłe. I właśnie lubię takie momenty, jak się spotykam Was na żywo, właśnie tych ludzi, którzy oglądają po tą stronę ekranu. Już tam wiele razy Wam o tym powtarzała, ale naprawdę po prostu uwielbiam ten moment, jak poznaję tych żywych odbiorców, z którymi mm, rozmawiamy w internecie. Dziękuję bardzo, że macie odwagę, także właśnie jak następnego razu zobaczycie mnie gdzieś, nie, kręp-, nie krępujcie się, nie będę uważać Was za wariatów, naprawdę. Też to lubię. A dzisiaj taki trochę luźniejszy dzień, jak widzicie, zakupy, spacerki, zwiedzanie terenów poza Opolem. Jutro mamy więcej atrakcji. Oczywiście będziemy nagrywali dla Was wideo, vlogi o tym, jak przeżywamy właśnie ten, te, te momenty po raz pierwszy tutaj w Polsce. I myślę, że w piątek zrobię dla Was coś takiego, że nagram filmik, osobny odcinek tylko z, z Tanią i z Tatianą o jej wrażeniach, a jak właśnie tak na świeżo przyjeżdżając tu, co jej najbardziej się podoba, nie podoba, no właśnie takie tematy, jak bardzo lubicie. Właśnie powiem Wam, że się nie dziwię, bo też ok- się okazało, że ich lubię, bo jak przyjeżdżają do mnie nowe, nowe osoby, e, gości, to zawsze pytam po jakimś czasie i jak, jak, jak odbierają Polskę i co najbardziej jakoś tak się podziwia, na co zwracają uwagę, także Taki mam plan. Dziękuję, że byliście i do zobaczenia w sumie. Miłego dnia. Pa!
I to wyszło.
По-студенчески.
Taka pycha.